Cześć, z tej strony jest Casablanca i w dzisiejszym filmiku chciałabym Wam pokazać nowe siodło, które zrobiłam dla Totilasa. No i to siodło wygląda tak. Ma strzemiona od Breyera i czaprak też od Breyera. Wszystko inne robiłam sama. No i tak, ma taki popręg. O, taki dosyć gruby, taki jak jest w siodle ujeżdżeniowym. Tutaj też ma tak jak w siodle ujeżdżeniowym. Takie paski, tasiemki. Najpierw tutaj jest też taki schodzący się w jeden. Też zrobiłam. Te paski się ruszają, jakby co nie są przyklejone. No i tutaj jest, na tybince jest ta poduszka kolanowa. Ona jest taka odstająca. Strzemiona da się regulować. Tak, tu są dziurki, nie wiem, czy widzicie. Powinno być widać. No i tak to wygląda. I jeszcze tutaj jest też wyciągane to. Jest taka malutka tutaj, zrobiłam taką malutką dziurkę, żeby nie było takiej wielkiej. Więc zrobiłam taką, tylko tutaj się trudno wkłada, więc dobra. Na razie to zostawię. No i od drugiej strony wygląda tak. Podobnie. Tutaj też są te dwa paski. Na gumki tutaj są gumki wklejone. Taki popręg. No i z tej strony tak samo wygląda. Siodło jest tak wyprofilowane. Tutaj od tyłu ma te, nie wiem, czy będzie widać, te poduszki podbicia. Nie wiem, czy je widać. Nie będę teraz zdejmowała, bo się strasznie trudno zakłada potem to siodło. No i to wygląda tak to siodło. Takie. No. Więc dzięki za obejrzenie. Subskrybujcie mnie, lajkujcie moje filmiki i bardzo proszę o miłe komentarze. No i czekajcie teraz na filmik nowy o wszystkich moich koniach Breyer, całej mojej kolekcji. Więc cześć!